Jak to? No, oczywiście, że o wszystkim wiedział. Głowa instytucji nie wiedziała o największym skandalu w strukturach tej instytucji od lat.
E, cześć, Michał!
Co się, co się dziwisz? Y Cześć Piotrze. Czekaj.
No cześć. A...
Już, już siadam. Daj mi, daj mi chwilę.
Okej.
Teraz? Nie, czekaj. O. O, to, to, to będzie ok. Oficjalnie, cześć Piotrze.
No cześć. A gdzie się podział ten drugi?
Masz na myśli Michał dwa Electric Boogaloo, w skrócie Michał? Ja to Michał dwa Electric Boogaloo, ale możesz mówić mi Michał.
Tak, mam na myśli Michała dwa Electric Boogaloo, w skrócie Michała.
A to on nie dał, nie dał rady w tym miesiącu, przerosły go te tematy, za dużo hejterzenia, złości, nienawiści. Zresztą dużo jej było też w poprzednim odcinku, więc...
E, to co my mamy tam na dzisiaj?
A co mamy? Słuchaj, słuchaj, dzisiaj mamy tak. Wracają nasi bohaterowie. Solidny zestaw.
U.
Mamy pana Adama Nergala, pseudonim Darski. Nie było go tutaj od, od jakiegoś czasu, w tym segmencie przynajmniej, tak.
Tak, tak.
No i mamy też, co zaobserwowali meteorolodzy, zagęszczenie w atmosferze Zang Particles w okolicach Swarzędza, więc będzie się działo.
Szczególnie niebezpieczną tej porze roku.
Więc będzie
I przede wszystkim powód, dla którego wynaleziono w ogóle stream.
ogólnie no to co to był za miesiąc?
Listopad.
A więc dzisiaj, jak co miesiąc, spotykamy się w podsumowaniu minionego miesiąca. W tej chwili zaczął nam się grudzień, zaczęło nam się otwieranie kalendarzy adwentowych, a więc skoro zaczął nam się grudzień, to trzeba sprawdzić, czego Katarzyna nadużywała w listopadzie.
Opinię publiczną, opinię prywatną, opinię telewizji publicznych i prywatnych w listopadzie rozgrzewał temat Funduszu Wsparcia Kultury. Czemu kogokolwiek bulwersował temat wsparcia kultury?
No, głównie dlatego, że wśród wielu podmiotów, które dostały wsparcie, ponad czterysta milionów złotych, no pojawiły się też kontrowersyjne granty, a raczej zapomogi typu półmilionowe kwoty dla jednoosobowych firm i tak dalej. Golcy dostali prawie dwa miliony. No, panie dziejku, panie dziejku, środek pandemii, a A jacyś muzykanci tam sobie piosenek nie grają, to dostali pieniądze. Jak tak można?
No, jak tak można, to chyba trzeba powiedzieć, czemu tak późno. Powtarzały się nazwiska przede wszystkim braci Golec, Kamila Bednarka, no i zespół Bayer Full. I, i, i te wszystkie nazwy to są tylko jedne z dwu, dwóch tysięcy sześćdziesięciu czterech tak, pozycji. Czy tyle im się należy, to jest kwestia sporna. Tyle wpisali, a ten grant dos- miały dostać, bo chyba ostatecznie nie dostały. Firmy, fundacje, organizacje pozarządowe, e, samorządowe instytucje artystyczne, e, przedsiębiorstwa, które czerpią główne korzyści e, majątkowe z tego, że organizują wydarzenia, w których uczestniczy publiczność.
Tak, a więc nie tylko pan artysta, który wychodzi na scenę, śpiewa do mikrofonu i kasuje za to pół miliona złotych, ale też ludzie, którzy pracują w tej branży przy na przykład budowaniu scen, zapewnianiu nagłośnienia, oświetlenia, filharmonie, które podostawały granty dla swoich pracowników. Przecież w filharmonii pracują nie tylko muzycy, nie tylko dyrygent, ale też szereg innych pracowników. Tak samo dostały na przykład firmy takie jak Left Hand Sounds, ponad sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Rozmaite, rozmaite podmioty, które po prostu stanowią jedną z gałęzi gospodarki, która dostała akurat wpierdol przez pandemię w szczególny sposób.
No tak.
Chyba nikt by nie narzekał na to, gdyby podobne kwoty dostały różne firmy, prawda, nie wiem, zajmujące się na przykład, nie wiem, produkcją opon, tak, i te większe dostały dużo większe kwoty, bo e, generują dużo więcej miejsc pracy, mają dużo większą produkcję i tak dalej, i tak dalej, no po prostu tak to działa. Faktycznie kontrowersyjne są te dotacje dla firm jedno-, dwuosobowych. Tutaj bardzo słaba komunikacja też, przekazanie tej decyzji przez rząd i potem to wycofywanie się rakiem, no e, chaos, chaos informacyjny.
No, zostały przyjęte w ogóle wszystkie...
Nie wiem, czy to jest kwestia braku kompetencji, czy świadomej próby podziału społeczeństwa, ale
A? To, że naszemu rządowi wierzyć raczej nie można w większości kwestii, to chyba nie ulega wątpliwości dla wielu z nas. Ale kwestia tego, że kulturze takiej, która główne swoje korzyści czerpie właśnie z wydarzeń kulturalnych, to chyba nie ma żadnej wątpliwości, zwłaszcza osoby z tej branży scenotechnicznej, które przez czas pandemii nie miały po prostu co robić, bo głównie się zajmowały rzeczami technicznymi związanymi z koncertami, z jakimiś spektaklami i tak dalej. I teraz tego nie mogły robić.
Sposób, w jaki to zostało przedstawione, nagłośnione, że to dostał Kamil Bednarek, że to dostało Golec Orkiestra, e, no jest niekompetentny. A to, że to powinny dostać, moim zdaniem jest oczywiste. No podniosły się też e, głosy takie jak głos pana, pana Kazika z zespołu Kult, o którym, e, jak się okazało, ktoś jeszcze pamięta, że e, wystarczy kupować płyty i, i wtedy, wtedy zysk ten, ten, ten będzie, tak? Tylko mam wrażenie, że pan Kazik nie uwzględnił kilku kwestii. Chociażby takiej, że nie wszyscy się utrzymują z płyt. Wszyscy się utrzymują z merchów. Taki, na, też na takiej zasadzie, że nie dla każdego to musi być główne źródło dochodu ar- artystycznego. Jak teatr ma sprzedawać płyty? Jak teatr ma sprzedawać merch z, z zyskiem takim, jaki mógłby mieć z, z, ze spektakli? Jak osoby, które pracują jako technicy na, na scenach, mają się utrzymać ze sprzedaży płyt? Kwestia tego, jak to zostało zrozumiane, jest, myślę, trzeba zwrócić przede wszystkim na sposób, w jaki to zostało przekazane.
I dementujemy, lider Bayer Full powiedział, co powiedział. Chrzanić go, ale Kult nadal jest chujowy, sorry.
Eee, to śmieszne, bo to prawda.
Przechodzimy do tematu, który rozgrzał nie tak e, szerokie grono odbiorców, a głównie nasz ten podziemny, czym się czujemy jak poniekąd jego częścią, metalowy światek, jak podał profil Everything Thrash Metal dwa The Revenge. E, Nergal, pseudonim Darski, sprzedaje bootlegi, koszulki bootlegowe. Jeśli nie wiecie, ma na Instagramie swój profil, na którym sprzedaje koszulki vintage'owe z zespołami rockowymi, metalowymi. No i ten profil stwierdził, że Nergal sprzedaje bootlegi, pokazując całkiem konstruktywne i prze- przekonujące dowody na to.
My sami próbowaliśmy się z panem Adamem skontaktować, ale bezskutecznie. Masz jakiś pomysł, czemu Nergal nie chciałby z nami rozmawiać, Michał?
Hmm, nie mam pojęcia. W ogóle myślałem, że mamy go na, na gorącej linii, a jak się okazało, e, ona taka już wcale gorąca nie jest.
Nergal zajął stanowisko w wywiadzie dla portalu Na Temat, w którym tłumaczy w ogóle swoją pasję kolekcjonerską, opowiada o niej. Wynika z tego wywiadu, że ma ponad tysiąc sztuk koszulek sam. No i po prostu jako kolekcjoner zajmuje się hobbystycznie też handlem tym i jest po prostu kolekcjonerem merchu i również tym merchem obraca.
Podejrzewam, że skoro ma tyle tych koszulek, spędza dużo czasu na, na eBayu, e, kupuje tego dużo, na grupach jakichś spędza. Też mieliśmy pewne przecieki z różnych źródeł, że niektóre z tych koszulek dostał od swoich fanów, tych koszulek, które potem znalazły się w sprzedaży, ale podejrzewam, że to nie jest większość z jego zbioru. Mimo to ja, ja bym jednak stanął trochę w obronie Nergala. Nie, nie sądzę, żeby miał w tym jakiś, jakiś cel, zwłaszcza że Koszulki, które sprzedaje, są często zespołów, których muzyków zna osobiście, z którymi grywał, z którymi gra, którzy są często jego kumplami.
Pojawiły się te zarzuty, że Nergal wykorzystuje rzekomo swoją pozycję na scenie do prowadzenia takiego procederu, ale wydaje mi się, że pozycja na scenie tutaj działa wręcz przeciwnie, że gdyby ktoś, kto ma naprawdę dużo do stracenia wizerunkowo, odpierdalał coś takiego, to wyszłoby to dużo szybciej, dużo boleśniej i nie wierzę w to, żeby on umyślnie sprzedał komuś bootleg, po prostu, mówiąc, że to jest y, autentyczny merch. Trochę w tym wywiadzie zabrakło mi paru pytań takich trochę może bardziej przyciskających Nera do muru. No właśnie, co, co się stanie w przypadku, gdy się okaże, że to jest y, jakiś bootlegowy wzór, a poszedł na sprzedaż jako prawdziwy. Każde zbieractwo jest oba- obarczone pewnym ryzykiem. Jakby jak zbieracie płyty, kolekcjonujecie jakieś tam pierwsze rzadkie bicia i tak dalej, jakieś misprinty, tego typu rzeczy, też łatwo trafić na oszusta, nawet jeśli dobrze wiecie, czego szukacie, zdarzają się przewały, a koszulki no niestety nie mają <laughs> nigdzie numerów matrycy, które można sprawdzić, więc tu jest jeszcze trochę trudniejsza sytuacja.
No, nie każdy też jest takim ma- maniakiem, podejrzewam, jak Everything Thrash Metal dwa The Revenge.
To ryzyko jest większe. Mandry kolekcjonerstwa po prostu. Zaraz przechodzimy do tych trudnych rzeczy.
No teraz przechodzimy właśnie do tych ciężkich i trudnych rzeczy, bo przechodzimy do Cringe Alert.
Jeżeli niektórzy uwierzyli, że piekła nie ma i wszystko wolno, to mam prosty komunikat. Piekło istnieje.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakieś dwa miesiące temu wypuściliśmy recenzję powrotnego albumu Destroyers, który kolokwialnie mówiąc nam się nie spodobał.
Jak się można spodziewać, spotkaliśmy się z pozytywnym odbiorem, jak i również z odbiorem um, mniej przychylnym, że tak to ujmę.
Jeden pan na przykład tak się przejął, że aż musiał się podzielić na swoim fanpage'u ze światem fantazją, w której wali nas łańcuchem przez łeb, a potem wrzuca do dołu z wapnem. Tak bardzo przejął się naszą opinią i tym, jak wyglądamy.
Nie o takie fanfiki nic nie robiliśmy.
Nienawidzę was!
Do całej sytuacji odniósł się również pan wydawca, który na swoim profilu przyklaskiwał komentarzom takim jak na przykład ten albo ten. Sam post został po chwili usunięty przez tajemnicze siły. Pan wydawca twierdzi, że co złego to nie on. I on przecież nic nie powiedział.
Mhm. No tak, tak. Jak cię złapią za rękę, to mów, że nie twoja, jakoś tak, nie?
No tak to gdzieś mniej więcej szło. Gdzieś ta sprawa tam przycichła, my też się do tej nie odnosiliśmy aż do tej pory, bo trochę nam nie wypada się kłócić o własną recenzję, trochę nie mieliśmy na to siły i ochoty też.
No i ta sytuacja tak się utrzymywała.
Aż do początku listopada, kiedy to ukazał się wywiad z panem wydawcą na Chaos Vault, który dotyczył co prawda zespołu pana wydawcy, ale również został podjęty temat tej całej inby wokół, wokół Destroyers. No i podniósł się, jakby to powiedzieć,
Smród?
no taki smród drobnego cwaniaczka z syndromem oblężonej twierdzy.
Możemy się dowiedzieć między innymi, że pięknie się przejechał na garbie pozerów i bandzie internetowych trollików, którzy zrobili mu świetny marketing.
Jeszcze możemy się innych rzeczy dowiedzieć. Tutaj cytat. Trollom i tak będą pękać dupy, co by się nie zrobiło, więc trzeba wykorzystać ich potencjał do zwiększania zasięgu. Nie planowałem, by posiłkować się pomocą zawistnego wydawcy spod białostockiej wioski do momentu, gdy zobaczyłem, jakim arsenałem atomowym w postaci tysięcy lemingów tuczących się gówno ciekawostkami on i jego koledzy dysponują na tych swoich żenujących facebookowych blogach, więc czemu z tego nie skorzystać?
Shut up, you fool! Shut up! Do you know what you have done?
Sukces można mierzyć różną miarą. Niektórzy już po szkole średniej zakładają świetnie prosperujące startupy. Inni opracowują genialne wynalazki albo zostają nadzieją nauki, jakiejś jej gałęzi. Niektórzy nawet przed ukończeniem osiemnastego roku życia lecą w kosmos.
Kto przed ukończeniem osiemnastego roku życia niby poleciał w kosmos?
Łajka?
Zastanawiacie się pewnie, jakie unikalne osiągnięcia mamy my.
Nam na przykład udało się być wyzywanym przez czterdzieści minut przez upadłą gwiazdę polskiej muzyki rockowej.
Mamo, tato, szczeble tej kariery pną się tylko w górę.
Polski G G Allin w trakcie jednego ze swoich live'ów losowo na hasło Metalurgia odpalił się i postanowił nas y, zaatakować.
Kochaj ludzi za to, kim są, po prostu. Kochaj ludzi.
L is for
No, lubicie Ozzy'ego Osbourne'a? A słyszeliście o, o, o gwiazdach rocka, które mają pobicia na swoim koncie?
O is for the only.
Możecie się ode mnie odjechać, możecie się kurwa po prostu pierdolić, nie? Mam mega prawnika i nie, nie podskakujcie, nie?
V is very, very. E.
Ej, metalurgia! Wypierdalajcie obaj. Przecież jesteście po, każdy wie, że jesteście po prostu...
Nie chcemy tutaj przytaczać wam całości albo dłuższych fragmentów, bo jak ostrzega sam sprawca zamieszania,
Mi zrobią z tego post, o tym odcinek, kurwa, podłożą pod tą muzę Zenka i będzie metalurgia. Ile tu można wyciąć hejtu? Zmanipulować, fragmenty powrzucać.
Panie Piotrze.
My?
Nie. My byśmy czegoś takiego nie zrobili.
Jak już naprawdę chcecie mieć jakiś skrót z tego, co powiedział Glaca, tak żeby zmieścić to w jednej wypowiedzi, to chyba to będzie dobrym podsumowaniem.
Nie, jestem spokojny, mam fan. Przeżycie wasze będzie zależeć ewentualnie od tego, kurwa, czy będziemy razem współpracować, czy nie. Będziemy mieli bekę z Glacy, ja pierdolę Glaca, ja pierdolę alimenciarz, ja pierdolę nie zapłacił, wezwał Karolinę Piotrowską, wolna, ciężka, kurde, stał.
Jeśli chcecie poznać pełne poglądy pana Rockmana, na dole jest link. Zachęcamy do samodzielnego obejrzenia całości, samodzielnego wyrobienia sobie zdania. Ciekawie się zaczyna robić od około trzydziestej szóstej minuty.
Jak to mówią, włącz internet, wyłącz myślenie? A co do monetyzowania pana nieszczęścia,
I myślicie, że ja tego nie widzę, że to wy robicie na tym szmal, nie?
przepraszamy, możemy oddać całą sumę, którą zarobiliśmy na, na tym przeglądzie singli, w którym pana szkalujemy. Całą tą sumę. Chociaż, panie Piotrze, ja liczyłem, że nagram jeszcze cztery odcinki i będzie mnie stać na Zang kawę.
Bardzo pyszna kawa.
Co pan na to?
Bez dwóch zdań.
Korzystając z tego, że posiadamy potężną platformę medialną, postanowiliśmy, że czas najwyższy wykorzystać ją do tego, aby zło dobrem zwyciężać.
Dlatego przed tegorocznymi świętami połączyliśmy siły z pewną organizacją charytatywną. Nie jest to materiał sponsorowany, nikt nas za to nie sponsoruje, ale postanowiliśmy, że im trochę oddamy tutaj przestrzeni. Proszę bardzo. Święta. Czas pachnący jodłą, piernikami i galeriami handlowymi. Czas magii i cudów. Jednak każdego roku nie każdy z nas ma okazję tych cudów doświadczyć, ponieważ każdego roku setki osób zostaje brutalnie potraktowana przez media społecznościowe. Przez lata nasza organizacja pomagała właśnie takim osobom, odtrąconym, zapomnianym gwiazdom rocka. Nazywam się Marcin Biznes i jestem C E O organizacji Przytul Legendę Rocka do Serca. W te święta mamy nadzieję na Waszą pomoc w przypadku szczególnej osoby, zapomnianego gwiazdora, legendę polskiej sceny rockowej i metalowej, Piotra Glacę Mohameda.
Uuu, witajcie moi kochani, natomiast z tej strony Mateusz Biznes przez dwa S. Faktycznie, upadek pana Piotra z firmamentu polskiej sceny muzycznej był dość bolesny. Wow, ale nie to jest najważniejsze. Chociaż media społecznościowe zweryfikowały jego popularność, najważniejsze jest to, żebyście wy zweryfikowali, co macie w swoich sercach. Hej, pamiętajcie, pozytywna zmiana może zacząć się już od jednej osoby i tą osobą możesz być właśnie ty. Dlatego pamiętaj, na święta przytul Glacę do serca.
Zamiast obrażać pana Piotra, przypominać mu o utraconym blasku chwały, zróbcie w tym roku coś innego. Napiszcie mu coś miłego, coś prosto od serca na jego Facebooku, Instagramie bądź YouTubie. Bądźcie dla niego mili. Napiszcie mu coś prosto od serca, życzenia świąteczne. Lub po prostu coś miłego. I pamiętajcie, dopiszcie hashtag, hashtag przytul glacę do serca.
Pamiętajcie, każdy hashtag, który zostawicie pod postami albo utworami pana Piotra, to jedna dobra myśl. Udekorujemy nasze drzewo dobrych myśli. Liczymy na was. Hej!
Hashtag przytul glacę do serca. Myślę, że powoli możemy kończyć nasz dzisiejszy listopadowy program. Piotrze, chciałbyś coś jeszcze dodać na koniec?
Hu, w grudniu szykujcie się jak zwykle na trochę więcej, trochę innych materiałów z naszej strony. Może wróci też Staszek. Staszek, proszę cię, wróć do nas. Co do tego.
Wspierajcie kulturę. Pandemia nie oszczędza nikogo. Ani kultowców, ani discopolowców, ani black metalowców, ani posiadaczy siłowni, która tak naprawdę nie należy do nich, tylko do ich dziewczyny. Kupujcie koszulki, wspierajcie dobrym słowem, hashtag przytul glacę do serca. Wpadnijcie może na jakiegoś live'a. O, tego live'a. Zostawiamy was z tym na koniec.
Cześć.
Ślemy całusy.
Hmm. Co ty w ogóle wiesz o jazzie?